Cześć, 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 z tej strony nikt inny jak Tutaj gotowy, witam was na tym kanale. Zostawcie łapkę, suba i lecimy. Jak wiecie, nowy sezon jest tuż, tuż i mamy nowe liki. Ja pozbierałem trochę tych lików i mam ich sporo. I tutaj macie jeden taki fajny link, gdzie um, podali główną godzinę um, wydarzenia. Teraz, albo jak, jak nie dodam, to będzie w kolejnym odcinku, bo nagrywam to Halloween i zaraz muszę wyjść w ogóle, to więc yy, przez to yy, robię film na, na spontanie. I jak chcecie kolejny film halloweenowy, to więc dajcie tu takie dziesięć łapek w górę, dwadzieścia, to więc wtedy będzie kolejny odcinek. Pamiętajcie o sobie łapce i yy, tutaj macie link, kiedy był ostatni yy, trailer yy, właśnie do sezonu. Tak on wygląda. I teraz yy, macie, kiedy będzie ogólnie wszystko. Fortnite Klasyka trzeciego listopada, czas wracać. I nie wiadomo, kiedy tak naprawdę będzie y, ko, y, kończył się y, sezon następny, czyli piąty. No bo jak o tym już myśla, myś, myśleli likerzy, to mm, tylko około za dwa miesiące, to więc nie chcąc, nie chcąc, będziecie musieli trochę poczekać y, na mm, przebiegi następnych rozdziałów i sezonów podzielonych na takich yy, różnych. Na przykład teraz macie, nie wiem, inspekcję czego i w ogóle się da porównać. Bo na przykład, nie wiem, yy, da się, na przykład macie, nie wiem, dwie, dwóch likerów, którzy wam podadzą dobre i złe liki. Ale teraz to zajmujemy się likami. Pierwszy lik to ten Hypex podał yy, właśnie lika i Shini. Yy, kiedy yy, będzie właśnie zaczynał się gdzieś event, gdzieś około dwudziestej drugiej, jak zawsze, trzeciego listopada. Yy, na tematyce powrotu w czasie. Będziemy podróżować w czasie ciągle, będziemy patrzeć, co się działo w czasie. E, Tu macie jakby takie liki bardziej, jak to wyglądało. No i co ja mogę więcej powiedzieć? Liki jest wiele. No ale teraz mi się na razie tyle udało uzbierać, czyli no naprawdę tak mało lików, ale chciałem wam tylko to pokazać, żeby wiedzieliście. A pamiętajcie o sobie i dzwonu.
I robimy konkurs na czterysta fałdolców. I kto wygra, ten wygra. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siemano.